Wysoką poprzeczkę, co świadczy o tym, że mamy bardzo duży potencjał i nie postawiłyśmy jeszcze kropki nad i. Oczywiście gratuluję zespołowi z Gorzowa, ale zapraszam do Polkowic.
Z powodu katastrofy lotniczej pod Smoleńskiem trzeci mecz pomiędzy CCC a gorzowskim AZS-em odbył się dopiero 19 kwietnia. Było to fantastyczne, trzymające w napięciu do ostatniej syreny spotkanie. Niestety po raz trzeci górą były podopieczne trenera Dariusza Maciejewskiego. Od samego początku obydwa zespoły grały niemrawo, miały problemy z wstrzeleniem się w kosz. Wynik otworzyła, trafiając dwukrotnie z linii rzutów wolnych, kapitan AZS-u Justyna Żurowska. W odpowiedzi efektownym wejściem pod kosz popisała się Amisha Carter z CCC. Kolejne minuty to gra kosz za kosz, stąd wynik cały czas oscylował wokół remisu. Gospodynie wobec przewagi rywalek w strefie podkoszowej starały się rozrzucać jak najwięcej piłek na obwód i stamtąd kończyć akcję. Niestety ze skutecznością nie było najlepiej i nie udało im się wypracować choćby kilkupunktowej przewagi. Tym bardziej, że równie słabo spisywały się na linii rzutów osobistych. W pierwszej kwarcie także akademiczki nie olśniewały, ale mozolnie zdobywały punkty, nie pozwalając rywalkom na zyskanie niebezpiecznej przewagi. W kwarcie numer 2 polkowiczanki poprawiły skuteczność rzutów osobistych i do szatni schodziły z trzypunktową zaliczką. Po zmianie stron nadal trwała zażarta walka o każdy centymetr parkietu. Często zdarzały się starcia w parterze, w które musieli interweniować sędziowie. Prowadzenie zmieniało się jak w kalejdoskopie. Tak było mniej więcej do połowy czwartej kwarty, kiedy to podobnie jak w dwóch pierwszych potyczkach niezwykle ambitnie grające polkowiczanki zaczęły opadać z sił. Grająca doskonałe zawody Carter, która w całym meczu odpoczywała ledwie minutę, nie była już tak skuteczna, nie skakała tak wysoko, co skrzętnie wykorzystywała Nikola Anosike, regularnie dziurawiąc kosz polkowiczanek. Te jednak walczyły do samego końca. Jeszcze na 5 sekund przed końcową syreną pomarańczowe miały nawet szansę na zwycięstwo. Rzut rozpaczy niemal równo z syreną oddała Daria Mieloszyńska, ale piłka nie wpadła do kosza gorzowianek, które wraz z ostatnią syreną odtańczyły taniec radości na parkiecie w Polkowicach.
Jestem bardzo szczęśliwy, że rozstrzygnęło się to w układzie 3-0. Wszystkie gry były bardzo ciężkie, ale gdzieś w końcówkach trochę bardziej może szczęście, może bardziej zdrowie. Przepchaliśmy te końcówki wszystkie i jesteśmy po raz drugi rzędu w Eurolidze. Nie powiedzieliśmy ostatniego słowa, ale to był dla nas taki bardzo ważny krok, żeby nikt nie mówił, że byliśmy tam przypadkowo w tym roku. Chcieliśmy udowodnić, że należy nam się ta Euroliga i finał nam to gwarantuje. W tej chwili wszystkie siły rzucimy na finał i marzy nam się w tym roku, żeby zrobić kolejny krok do przodu, a więc marzy nam się złoty medal i zrobimy wszystko, żeby to osiągnąć. Fajna walka w tym półfinale. Myślę, że ten mecz również był bardzo podobny do tych, które były w Gorzowie, więc bardzo ciężki i Naprawdę z dużą taką dozą, znaczy z dużym prawdopodobieństwem, jeżeli tak będzie wyglądała koszykówka żeńska, na pewno będą i emocje, będą i kibice i będzie wszystko, co może tą koszykówkę pchnąć do przodu.
Pełen uznania jestem na swoich również dziewczyn, bo postawił się bardzo mocno. No brakuje, no powiedziałbym, jednej rzeczy i to ważne, kiedyś to się wypukla, szczególnie w końcowych momentach spotkania. No, pod koszami wszystko to, co w tym momencie na zmęczeniu wygląda, to gdzieś tam tak zwane ochłapy w cudzysłowie gdzieś dobijają, zbierają zawodniczki z Gorzowa parametrami, przewyższają. Brakuje nam po prostu rasowego centra. Ja myślę, że te mecze byłyby jeszcze atrakcyjniejsze. Tym niemniej z szacunkiem do swoich dziewczyn, bo gramy naprawdę fajną koszykówkę. Brakuje, tak jak powiedziałem, z obwodu wszystkiego nie idzie i w meczu się całego nie wygra. Jeśli gra się tylko na wodzie, a my tak musimy grać. Gdzieś ta niestety musi być równowaga między obwodem pod koszami i tutaj tej odrobinki, tej właśnie sytuacji pod koszami nam brakowało. Ja dziękuję swoim dziewczynom, będziemy się bić o brązowy medal. Życzę zespołowi Gorzowa udanych meczy w finale.
Przegrywając trzykrotnie z akademiczkami z Gorzowa, polkowiczanki straciły szansę walki o złote medale Ford Germaz Ekstraklasy i musiały się zadowolić możliwością gry o brązowe krążki. Ich rywalkami była drużyna Energii Toruń. Pierwsze mecze rozegrano w Grodzie Kopernika. Losy wygranej w pierwszej potyczce pomiędzy naszym CCC a Energą ważyły się do ostatniej syreny. Od samego początku na parkiecie toczyła się zacięta walka o każdą piłkę. Gospodynie starały się wykorzystywać przewagę siły oraz wzrostu w strefie podkoszowej i większość piłek dogrywały do wysokich Hariny Egenti oraz Alicji Gladen. Polkowiczanki wręcz przeciwnie, kończyły swoje akcje głównie rzutami z obwodu. Obydwa zespoły miały problemy ze skutecznością, stąd wynik był dość niski. Niemal do samego końca niewielką przewagę miały pomarańczowe. Niestety ostatnie słowo należało do torunianek, a konkretnie do Moniki Krawiec, która na 1,5 sekundy przed końcową syreną dwukrotnie trafiła z linii rzutów osobistych i zapewniła swojemu zespołowi zwycięstwo. Drugi mecz miał zupełnie inny przebieg. Podłamane w pierwszym meczu polkowiczanki były jedynie tłem dla bardzo dobrze grających torunianek. Gdy na początku czwartej kwarty przewaga Energii urosła do 21 punktów, stało się jasne, że to podopieczne trenera Elmedina Omanicza po raz drugi pokonają CCC Polkowice. Przegrywając dwukrotnie w Grodzie Kopernika, polkowiczanki znalazły się w bardzo trudnym położeniu. Aby myśleć o przedłużeniu nadziei na wywalczenie po raz trzeci w historii klubu brązowych medali, musiały wygrać ten mecz. Niestety od samego początku nasze dziewczyny spisywały się niemrawo. Po 2 minutach gry było 0-8. Potem polkowiczanki się przebudziły i w połowie kwarty zbliżyły się do torunianek na jeden punkt. Niestety na tym poprzestały i w ciągu 5 następnych minut rzuciły ledwie 2 oczka przy 9 rywalek.
W drugiej kwarcie polkowiczanki grały jeszcze gorzej. Niecelne rzuty, straty, bezsensowne podania, brak ambicji. Oglądanie gry pomarańczowych sprawiało ból nawet najzagorzalszym kibicom. Wobec tego fakt, że gospodynie schodziły do szatni z bagażem 13 punktów, trzeba uznać za sukces. W przerwie większość kibiców zastanawiała się nad rozmiarami porażki CCC. Tymczasem stało się zupełnie inaczej. Trudno przewidzieć, co powiedział w szatni swoim podopiecznym trener Krzysztof Koziorowicz. Ważne, że poskutkowało. Po zmianie stron nasze zaczęły grać jak natchnione, choć początek wcale na to nie wskazywał. Przez 4 minuty gospodynie nie potrafiły bowiem znaleźć drogi do kosza. Na szczęście tej sztuki nie potrafiły także dokonać torunianki. Ognik, który rozpalił polkowiczanki, zaproszyła filigranowa rozgrywająca Shannon Bobbitt, która dwukrotnie przedziurawiła kosz rywalek za linii 6,25. Co więcej, zaczęła także kończyć akcję spod kosza kilkukrotnie, popisując się efektownymi wejściami rodem z koszykówki ulicznej, której zresztą Shannon czuje się bardzo dobrze. Solowy koncert Bobbitt po kilku chwilach przeobraził się w występ duetu, bo do poziomu rozgrywającej zza oceanu dopasowała się także Daria Mieloszyńska. Dość napisać, że do przerwy popularna Didi miała na koncie ledwie 2 punkty. W drugiej połowie udało jej się uzbierać ich jeszcze 15. Bobbitt w pierwszych 20 minutach trafiła do kosza rywalek dwukrotnie, po przerwie zaliczyła 17 punktów, czterokrotnie trafiając za 3. Niesione euforią polkowiczanki zwiększyły przewagę z każdą upływającą minutą i w efekcie wygrały i przedłużając nadzieję na zdobycie brązowych medali. Po meczu zarówno trener Koziorowicz, jak i zawodniczka CCC Anna Pietrzak nie kryli radości z faktu, że udało im się wygrać.
My możemy w ten sposób, tylko tak możemy grać. Jesteśmy mniejsze, mamy grać szybkie granie. W obronie bardzo agresywnie wyprzedzać, nie możemy stać za, bo w tym momencie Fluker, Egenti no mają łatwe granie i tak to wyglądało do przerwy. Jutro kolejne zawody, nie będą łatwe zawody i tu nie ma co specjalnie rozczesać się na tym spotkaniu.
Tak naprawdę dopiero zaczęłyśmy grać w drugiej połowie. Szkoda, że to nie było od pierwszych minut.